Siemanko widzowie, jestem PableTV oczywiście, no bo ktoż by inny inaczej na tym kanale. <laughs> Troszkę by to było dziwne. Dobra, rematch, powtóreczkę rematcha, który normalnie jest perfekto normalnie. No, a mogłaby być lepsza, ale jest dobra, nie? Tak, no co mówiąc tak od razu, no to jak Panzer S100, niemiecki czołg ciężki, niszczyciel. Pogubiłem się w tym, co miałem mówić, nieważne. A widzę, że już tutaj Godzilla bardzo ładnie umie blokować teammateów. O, czy to będzie już pierwszy strzał? Proste, że tak. No ładnie powyżej średniej polosowało. O 16 niby tylko, ale zawsze coś, nie? No, lepiej, żeby powyżej niż poniżej. Tak, bo Jadzia ma na standardowych pociskach z 800 alfy. Na goldzie ma 680, a na hajkach ma tam 1200 bodajże, z tego co pamiętam, więc jest dobrze. No tylko nie jest to... Mówiłem o Godzilli, nie? Chodzi mi o Jadzie oczywiście, nie? No na Godzilli znowu jest podobnie, tylko że ma duże przebicie Godzilla na HEK-u, bo ma złoty HEK. Ogólnie ma, dobra, ogólnie angielskie czołgi mają duże przebicie. Tak, będę głupoty gadał, ale powtórka jest świetna, tak się oglądajcie. <laughs> Ja mam mody graficzne wgrane, dlatego niektóre czołgi mogą inaczej wyglądać niż powinny. Zobaczycie to za niedługo na powtórce u innego gościa, który też ładny wynik wykręcił. Tak, bo tutaj ta powtóreczka jest, no nie, no już 3000 jest, nie? To już trzecia klasa, no już jest normalnie, tak o, za sam damage. Damage, remacz, <laughs> ale rymy, dobra, nieważne. Tutaj z Hejka mógłby strzelić mediuma i zabić przy okazji Heavy'ego jednym strzałem. Ale no na razie nie ma po co się wychylać. Dobra, o, dzik widzę, że ogarnięty, naprawdę. Ja wiem, że ma duży rozrzut, ale no bez przesady. O, no i Godzilla zrobiła to, co chciałem, żeby Jadzia zrobiła, znaczy Remesz. <laughs> Czyli jednym strzałem dwóch zabić. No i dobra, już jest 4,5 tysiąca damage, jeden kill, czyli mniej więcej prawie pierwsza klasa. Ale dalej druga, nie? Godzilla zawsze się ustawia w mniej więcej w takim samym miejscu, bez sens. Znaczy przeciwnik, znaczy w tamtym, dobra, nieważne. O, poniżej średniej, nieładnie, nieładnie. Na szczęście 4 nie ogarnia, że Jadzia w niego strzeliła, znaczy, że Remesz w nią strzelił, w niego, a, dobra. Dzisiaj nie mogę się wysłowić normalnie. No, poniżej średniej, czemu by nie? Dzik podjeżdża.
Będzie jechał na ISA 4. O, IS 4 się nagle patrzy w tą stronę. Czy Remecz jakieś ma cheaty na niewidzialność, o co chodzi? <laughs> Dobra, nie będę nic mówił, bo jeszcze coś się stanie. Dobra, no mógłby sobie na spokojnie wyjechać na Godzillę czy tam lodówkę. By się raczej nic nie stało. Ale dobra, nie będę komentował. Ja jestem słaby, a oni są dobrzy. <laughs> No co się stało? Czemu taki zamuł jest? No ruszać się, panowie. Jest 6 na 3. Czy 5 na 3. <laughs> No i tutaj się wychyla. Wchodzi z HK za 1062. Dobrze. Już jest 7000 damage'a. I okej, Godzilla nie strzeliła na szczęście. Teraz jest iść. Przepraszam za moją wymowę, ale naprawdę coś mi się dzisiaj dzieje z głosem. No i z 4 dostał awka magicznego, okej, why not? I jest 8000 damage'a. Wow. No, ładna powtóreczka, mogła być lepsza. <laughs> Ale no. Także takim oto sposobem łatwym można zrobić MG. Pamiętajcie, jak zrobić MG łatwo, trzeba zrobić dużo damage'a. No, 220 tysięcy kredytów, niedużo, ale raczej doładowań nie miał po prostu włączonych remecz. No i co mogę powiedzieć? No i tyle. No, uszkodził też wszystkich przeciwników, także jest sztos. I prawie całego typa zabił. Chyba że to jest cały typ, bo nie pamiętam, ile on ma HP. Także gratki, gratki. No i bajo.